Ile ty już tysięcy metrów tych nagrań masz?
No już od diabła i trochu. Kręcę.
Czy ty sądzisz, że ktoś kiedyś będzie miał czas to wszystko obejrzeć?
Nie nikt, ale ja so...
Bardziej będą jakieś wtedy już systemy ułatwiające wyszukiwanie tego, co...
Nie, proszę ciebie, ja to sam sobie często oglądam.
Tak?
Strasznie mnie zabawia. Wolę to oglądać niż filmy.
W Sanockim Domu Kultury odbyła się premiera filmu o Zdzisławie Beksińskim. Film z wnętrza wyprodukowała Fundacja Beksiński. To dokument oparty na nagraniach, które malarz, jego żona i syn robili w warszawskim mieszkaniu rodziny. Twórcy nazwali to mieszkanie łodzią podwodną.
Niesamowite mieszkanie, połączenie wszystkiego, i pracowni, i domu, i miejsca pracy, w ogóle wszystkiego, no niesamowite. Faceta, który tak naprawdę siedział ciągle w tym samym miejscu, nie wychodził z chałupy, ciągle tam malował, zbijał, jak, jak widzieliście, zbijał deski, malował. No niesamowite to było dla mnie. No. Chociaż go stać go było na to, żeby się wyprowadzić. No. Był tak przywiązany do tego swojego własnego wnętrza.
Sala S D K podczas premiery była pełna. Widzowie chcieli przekonać się, jakim człowiekiem był artysta i zobaczyć, jak wyglądało jego życie.
Zaskoczyło mnie to, że było dużo materiału nagrywanego na żywo, takiego prawdziwego z życia. Na pewno cenne jest to, że osoby, które wystąpiły w tym filmie, zachowały się bardzo naturalnie. Były przyzwyczajone do kamery, do tego, że oko kamery chodzi za nimi. I taki troszkę powrót do, rzeczywiście do czasów, których wszyscy już nie pamiętają. Bardzo mi się podobało. Myślę, że Beksiński jest tego wart.
Bardzo mi się podobał film. Jest to wspomnienie troszeczkę jeszcze z mojego dzieciństwa, ponieważ pamiętam pana Beksińskiego. Jeszcze bywał czasami w naszym domu i bardzo się cieszę, że część ludzi zmieni o nim zdanie, że naprawdę to był bardzo miły, sympatyczny i pogodny człowiek.
Pana Zdzisława Beksińskiego z tej strony to znałem, wiem, jaka to była persona, jaka osobowość. Nie zaskoczył mnie, ale też nie znałem jego poczucia humoru aż tak dobrze i rozbawił mnie ten film. Bardzo dobry jest film, bardzo fajnie był zmontowany, bardzo dobrze Tomek Szwan w tym maczał swoje ręce, żeby to świetnie wyglądało. Bardzo dobry.
Sam się kilka razy uśmiechnąłem w czasie trwania pierwszej projekcji, jaką widziałem. Ona była <clears throat> Zupełnie inna, ale, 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 ale po prostu też wzbudzało to pe- pewne elementy radosne lub też smutków w niektórych momentach.
Zdzisław Beksiński poza malarstwem, fotografią i grafiką pasjonował się także nowinkami technicznymi. Jego przyjaciele opowiadają, że jako jeden z pierwszych w Polsce miał płyty C D. Wtedy, gdy zaczął kręcić filmy, mało kto miał w domu kamerę V H S. Dzięki tej pracy powstał film z wnętrza. Do dyspozycji pomysłodawcy filmu Tomasza Szwana i montażysty Cezarego Grzesiuka było sześćdziesiąt godzin nagrań z domu Beksińskich. Wszystkie kasety są własnością Muzeum Historycznego w Sanoku, które udostępniło materiał filmowcom.
Ale z tych sześćdziesięciu godzin, czasami momentami bardzo nudnych, bardzo statycznych, udało nam się skroić chyba, chyba kawałek filmu takiego czterdziestopięciominutowego, który coś opowiada. Jest to wycinek tak naprawdę rodziny Beksińskich, bo to wiadomo, przełom osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery i tak to już poleciało. Z czym mam do czynienia, jaki to jest kapitalny materiał do obróbki. Także jestem generalnie zadowolony z tego, co, co chyba co powstało, a, a chyba publiczność też sanocka.
Już w wieczór premiery do producentów zgłosiło się kino z Bydgoszczy, które chciałoby pokazać dokument. Twórcy marzą też o tym, by film był wyświetlany na jak największej liczbie festiwali.
Nadaje, ja to włożyłem, ale to jest kusę, rozpina.